A co gdybym Ci powiedział, że w krewetkach, które jesz, jest zieleń malachitowa, oksytetracyklina, fluorochinolony czy nitrofurantoina? No to mówię, są. Tę ostatnią nitrofurantoinę znaleziono aż w siedemdziesięciu procentach przebadanych krewetek. A tak się składa, że to zakazany antybiotyk stosowany kiedyś jako stymulator wzrostu. Większość krewetek dostępnych w naszych sklepach pochodzi z farm hodowlanych. Prawie siedemdziesiąt pięć procent światowej produkcji odbywa się w Azji, w takich krajach jak Chiny, Indie, Wietnam czy Tajlandia. A kolejnych dwadzieścia pięć procent pochodzi z Ameryki Łacińskiej, Ekwador oraz Brazylia i Meksyk. Co łączy te wszystkie kraje? Brak surowych norm dotyczących bezpieczeństwa żywności i ochrony środowiska. Badanie z U S A. Sprawdzono pięćdziesiąt sześć różnych rodzajów krewetek dostępnych w supermarketach. Wyniki zaskakujące. pięć procent próbek zawierało rakotwórczą zieleń malachitową. siedem procent miało oksytetracyklinę niedozwoloną w hodowlach w Stanach Zjednoczonych. siedemnaście procent zawierało fluorochinolon, antybiotyk powiązany z niewydolnością nerek. I uwaga, siedemdziesiąt procent próbek miało nitrofurantoinę, zakazany w Unii Europejskiej stymulator wzrostu. Ale w jednej z próbek normy chloramfenikolu, substancji o działaniu rakotwórczym, były przekroczone stupięćdziesięciokrotnie. Co ciekawe, F D A, czyli Amerykańska Agencja Żywności i Leków, testuje tylko dwa procent importowanych krewetek pod kątem antybiotyków. Jak się bronić? Kupuj krewetki z certyfikatem A S C. To oznacza, że takie krewetki pochodzą z bardziej kontrolowanych hodowli. Albo lepiej z certyfikatem M S C. To są dzikie krewetki z połowów. Wada, są trochę droższe. I staraj się unikać tanich krewetek z krajów o luźnych regulacjach dotyczących hodowli. No i czytaj etykiety. Jeżeli coś wygląda podejrzanie, po prostu tego nie kupuj. Krewetki mogą być zdrowe i pyszne, ale tylko wtedy, gdy wiemy, skąd pochodzą i jakie normy spełniają. Bo przecież nikt nie chce dostawać więcej chlorochino coś tam, coś tam, niż zamówił, prawda? Edukuj się i obserwuj po więcej. Tajemnice jedzenia.